Ze wszystkich nowych świetnych serii w sezonie zimowym znalazły się dwie, na które w każdym tygodniu wyczekuję bardziej niż na pozostałe. Z biegiem okoliczności obie te serie należą do jakże spopularyzowanej kategorii anime zwanej isekajami i obie z nich prezentują historie, z jakimi jeszcze się nie spotkałem nawet w tak wymęczonym przez branżę temacie jak isekai. Pierwsza część Mushoku Tensei kończy się w przyszłym tygodniu i za tydzień też chciałbym zacząć tą serię zachwalać. Obecnie jednak porozmawiamy trochę o Kumo desu ga nani ka, czy też I'm a Spider So What, jako że nie chcę czekać dodatkowych trzech miesięcy na zakończenie się tej serii, abym mógł moimi przemyśleniami na jej temat się z wami podzielić. Wydaje mi się, że mówienie o niej w jej obecnym stanie może wyjść nawet na lepsze, bo zaskakująco najbardziej przyciągającym elementem tego anime o dziewczynie odrodzonej jako pająk są anarchicznie przedstawione wydarzenia i brak punktu odniesienia do czegokolwiek, co jest tam przedstawiane, i czekanie na zakończenie się serii i być może poznanie szerszego kontekstu mogłoby pozbawić tego anime tej tajemniczej aury. Ale zamiast mówić o tej serii kodem, pozwólcie, że ją wpierw ukażę w sposób, w jaki jest reklamowana. Ostrzegam was również, kiedy zacznę mówić o spoilerach. Bohaterka Kumiko została odrodzona jako pająk po tajemniczej śmierci. Nowe życie rozpoczyna w jaskini labiryncie, z którego nie może znaleźć wyjścia, więc zmuszona jest przystosować się do nowej brutalnej rzeczywistości, gdzie sama musi upolować sobie jedzenie i bronić się przed silniejszymi od niej potworami. To jest najbardziej podstawowy opis tej serii i w zakresie tego opisu chcę opowiedzieć o kilku rzeczach, które natychmiast mnie zaintrygowały. Po pierwsze, jaskinia, w jakiej nasza bohaterka się odradza, może być najbardziej niebezpiecznym miejscem, w którym jakikolwiek bohater isekajów się kiedykolwiek odrodził. Miejsce to przepełnione jest silnymi potworami i jedynym sposobem na zdobycie pożywienia jest ich upolowanie. Kumiko dosłownie je jednego z setek swoich pająkowych braci i sióstr, aby przetrwać, bo mama pająk się tyloma bachorami przecież nie będzie zajmować. Na domiar złego Kumiko nie zaczyna tego nowego życia z kompletnie żadną przewagą, do których tego typu historie nas przystosowały. Jedyną rzeczą odróżniającą ją od jej rodzeństwa jest jej ludzki umysł, na którym musi polegać, aby przetrwać. Jak się okazuje, jest to całkiem dobra broń, która pozwala jej szybko zrozumieć systemy istniejące w tym nowym świecie, które są zaskakująco bliskie do tych w grach R P G i isekajowych light novelach, z którymi jest zaznajomiona. Oglądanie naszej bohaterki, kiedy tam jako nową umiejętność odblokować, leveluje czy testuje nowe techniki, sprawia mi mnóstwo radości oraz satysfakcji jako fanowi J R P G ów. Jest to jeden z moich ulubionych elementów tej serii, który pewnie nie będzie aż tak bardzo przemawiał do większości widzów. Ale wiecie, co do reszty na pewno przemówi? Kumiko. Kumiko to jedna z najlepszych głównych bohaterek, na jakie w kilku ostatnich latach przyszło mi się natknąć. Jedna rzecz, jakiej nie wytknąłem, mówiąc o warunkach, w jakich żyje, jest fakt, że jest ona kompletnie, absolutnie sama. Nie ma nikogo, na kim może polegać, nie ma nikogo, z kim może rozmawiać. W takiej sytuacji bardzo łatwo byłoby się poddać czy zacząć panikować, ale Kumiko? Szybko akceptuje fakt, że praktycznie rozpoczęła nowe życie na najtrudniejszych ustawieniach. Nie zmienia to faktu, że wciąż się odrodziła w nowym świecie, co znaczy, że fantastyczna przygoda, o których tyle czytała, wciąż tu gdzieś musi być. Nigdy nie widziałem postaci w tak okropnej sytuacji tak pozytywnie nastawionej i nie jest to zakładanie fałszywej maski czy duszenie emocji. Kumiko mimo częstych krzyków, kiedy napotyka się na kolejne niebezpieczeństwo, nigdy nie ucieka, a stawia im czoła. Wygłasza monologi potworom, które nie mogą jej nawet zrozumieć. Gada do siebie, kiedy nic się nie dzieje, jakby żyła kompletnie zwykłym życiem, szuka nowych metod eksploitacji swoich technik i podnieca się za każdym razem, kiedy odblokuje nową, fajnie brzmiącą umiejętność. Brak jakichkolwiek drugoplanowych postaci, z którymi mogłaby gawędzić, ani trochę tej serii nie wychodzi na złe.
Kumiko jest po prostu tak bardzo dobrą postacią, że sama jest w stanie utrzymać uwagę widza przez całość trwania odcinka. Ostatnią rzeczą, którą chciałbym poruszyć, zanim zajrzymy, co więcej ta seria ma do zaoferowania, to C G I. Mówię o tym tutaj, bo wiem, że mnóstwo osób ma z tym problem. Osobiście nie boi mnie C G I, kiedy jest użyte do animacji różnego rodzaju stworzeń, jak w przypadku tego anime. To głównie modele ludzi strasznie rażą mnie w oczy, a ludzie, których znajdziecie w tej serii, zostali urodzeni w dwa D, więc nie ma tu tego problemu. Jednak nawet ja przyznam, że modele niektórych stworków mogą czasem wypadać niefortunnie, niektóre wyglądają w porządku, inne trochę mniej. Sama Kumiko wygląda dla mnie super, ma mnóstwo uroku, jest ekspresywna i przez większość czasu będziemy właśnie na nią patrzeć, więc cała reszta może w porównaniu wypadać trochę gorzej. Doszliśmy do punktu w filmie, gdzie chciałem powiedzieć, jeżeli nie widzieliście jeszcze tego anime i cokolwiek co powiedziałem zachęciło was, aby dać mu szansę, wysłuchajcie tej jednej pojedynczej uwagi, zanim zaczniecie oglądać tą serię. Odcinek trzeci z się! Nie wiem, dlaczego twórcy postanowili cokolwiek, co się tam wydarzyło, wsadzić do tego odcinka i skupić na tym ten odcinek, ale wiem, że jest to punkt, w którym mnóstwo osób porzuca tą serię. Jednak ja wam obiecuję, że jest to z łatwością najniższy punkt serii, na który nigdy więcej nie jest zmarnowany tyle czasu. Teraz, jeżeli jesteś ostrzeżony, możesz sobie iść, ale jeżeli jeszcze ci tej serii nie sprzedałem, zostań na troszkę dłużej. W tym segmencie chciałbym popowiadać trochę o rzeczach, które nie stają się natychmiastowo oczywiste po pierwszym odcinku, przynajmniej nie dla mnie. Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to fakt, że anime to śledzi dwie kompletnie różne perspektywy. Perspektywę Kumiko oraz perspektywę ludzi. Nie są to jednak zwyczajni ludzie, są to koledzy i koleżanki z klasy Kumiko. Okoliczności śmierci bohaterki są bardzo niejasne. Nagle podczas lekcji z nieba pojawił się zielony promień i wszystko poszło jebut. Cała klasa włącznie z nauczycielką odrodziła się w fantastycznym świecie. Kumiko jednak z dala od reszty klasy. Co ciekawe, niektórzy podczas odrodzenia zmienili płeć, jedna osoba nawet stała się smokiem, jak widzimy w przypadku bohaterki nawet pająki nie wychodzą z gry. Postać, jaką osoba przyjmuje podczas reinkarnacji oraz miejsce, w jakim przyjdzie ci się odrodzić, to jedna z tajemnic tego świata, która bardzo mnie intryguje i mam nadzieję zostanie ciekawie rozwinięta. Inna rzecz, o której chciałbym pomówić, to czas, jaki Kumiko spędza w swojej startowej lokacji, ponieważ cholera nie byłem gotów na tyle odcinków eksploracji i walk z coraz silniejszymi potworami. Byłem pewien, że już w drugim odcinku bohaterka wyjdzie na świat, jednak do odcinka dziesiątego, który jest obecnie najnowszym, ona wciąż to miejsce plądruje. I może to brzmieć jak zarzut, ale przyrzekam, że jest to najszczerszy komplement. Jak mówiłem wcześniej, nic mnie bardziej nie satysfakcjonuje niż obserwowanie naszej bohaterki wbijającej levele i z czasem nawet ewoluującej. Jako szczególnie duży fan serii Pokémon jest to kolejny element, który natychmiast mnie ujął. Często Kumiko ma nawet wybór między dwoma formami, które może przyjąć, każda z swoimi własnymi atrybutami. Zwykle idzie ścieżką, która brzmi fajniej lub taką, która zdaje się na szybkość i zabójczość. Lubi również wykorzystywać fakt, że jest pająkiem do absolutnego maksimum. Kiedy na przykład planuje użycie faktu, że ma osiem oczu, aby aktywować osiem różnych zaklęć nakładających na wrogów negatywny efekt, każdy za jedno oko.
I teraz jak rozgadaliśmy się o Kumiko, zróbmy co to show lubi robić, wróćmy do ludzi. Bez bicia przyznam, że jest to moja mniej ulubiona część serii. Jest jednak potrzebna do budowania przyszłych elementów historii i zgaduję, że lepiej jest to mieć z głowy teraz niż później, co prawdopodobnie było powodem, dlaczego cały nieszczęsny odcinek trzeci właśnie się na nich skupiał. Ale o czym w ogóle jest ta ludzka strona wydarzeń? Wszystkie osoby z klasy Kumiko, które zostały odrodzone i odnalezione, uczęszczają do jednej szkoły, gdzie uczą się o nowym świecie i o systemach w nich istniejących. Coś, o czym Kumiko musi nauczyć się i poznać sama. Za główną postać po tej stronie można uznać Schleina, który byłby protagonistą tej serii, gdyby był to słaby isekai. Ale na szczęście tak nie jest. Schlein został odrodzony jako syn rodziny szlacheckiej i bardzo podziwia swojego starszego brata, od którego w sumie jest starszy, biorąc pod uwagę jego starsze życie, ale nieważne. Ludzka strona ma swoją własną fabułę i postacie, o których nie mam na razie do powiedzenia nic, poza faktem, że istnieją. Kiedy strona Kumiko jest czymś nowym i innowacyjnym, strona ludzka to te same pięć postaci, które widzieliście w innych, gorszych isekajach. Jestem jednak pewien, że jest to intencjonalne. Za dużo rzeczy w tym anime jest zbyt dobrych, abym mógł uwierzyć, że oryginalny autor przez przypadek umieścił tu te wszystkie niedołęgi. Okej, kolejny przystanek to już same spoilery, więc kontynuujcie jedynie, jeżeli widzieliście anime do odcinka dziesiątego lub naprawdę cię ta seria nie interesuje, dlaczego w ogóle oglądasz ten film? No więc zacznijmy rozpakowywać to pandemonium. Bohaterka dostała rozdwojenie jaźni w formie umiejętności, która dała jej dodatkowy mózg, więc teraz nie gada już do siebie samej, a do siebie samych. Całych czterech w obecnym stanie. Jak było można się domyśleć z faktu, że nie ma powodu, aby Kumiko odrodziła się ponad dekadę po reszcie jej rówieśników, wydarzenia z perspektywy ludzi dzieją się piętnaście lat w przyszłości, co jest potwierdzone, kiedy dowiadujemy się, skąd pochodzi szalik bohatera tego świata. Bardzo mi się podoba, jak bezceremonialnie to stwierdzili, bo powinno to być oczywiste dla osób, które skupili przynajmniej trochę uwagi podczas oglądania tej serii. I mimo że jest to oczywiste, show to wciąż powstrzymywało się od wytykania tego widzom, tylko po to, z mojego zrozumienia, aby zmusić oglądających do kwestionowania swoich własnych dedukcji. I nie jest to jedyna rzecz, z którą tak jest. Inna tajemnica, która wisi w powietrzu, to tożsamość władcy demonów, którym oczywiście wydaje się być Kumiko, bo używa tych samych mocy co ona, ale z drugiej strony brzmi to na zbyt prostą odpowiedź i o wiele bardziej przypuszczam, że ta białowłosa kobieta to nasza bohaterka, albo kto wie, może jej umysł zdobył swoje własne ciało i obie te postacie to ona. Nic nie wychodzi z gry, kiedy nagle możemy gadać z praktycznym bogiem tego świata w formie administratora D, która może przeprogramować wszystkie elementy tej rzeczywistości, jakiej się życzy, i ogląda Kumiko, bo fajnie się ją obserwuje. Czy administrator D to analogia twórcy noweli? Oglądającego? Wysłała jakiegoś podwodnego, aby dał jej Kumiko do telefonu i dowiadujemy się, że ten świat ma swój własny język, którego Kumiko nie rozumie. Ten sam podwładny jest później widziany jako członek armii Władcy Demonów, gdzie mówi coś o ich spotkaniu sprzed piętnastu lat, ale w tym samym pomieszczeniu znajduje się też ta białowłosa kobieta i aaa! Wszystko w tym show jest prezentowane w sposób pozbawiony kontekstu, przez to widzowie są zmuszeni do spekulacji i jakże fantastycznie mi się o tych wszystkich rzeczach spekuluje.
W najnowszym odcinku widzimy, jak grupa ludzi napotyka się na Kumiko i widzimy to z ich perspektywy, więc Kumiko wygląda jak prawdziwy potwór, w którego praktycznie się przez jej okoliczności zmieniła. Co rzuciło mi się w oczy, to jej ogromny rozmiar, którego nie byłem świadom, bo nie mieliśmy do czego jej porównać. Myślałem, że w tych okolicznościach może spróbuje się ona w jakiś sposób z ludźmi skomunikować, nawet jeżeli nie zna języka, ale w momencie jak zaczęli ją otaczać, ona bez wahania wymordowała prawie ich całą grupkę. Na koniec odcinka dostajemy ułamek perspektywy Kumiko, gdzie próbuje ona usprawiedliwić swoje akcje, mówiąc do siebie, że była to samoobrona i że oni spalili jej dom i wszystkie jej umysły się z nią zgadzają. Wydaje się bardziej poirytowana niż wstrząśnięta faktem, że właśnie zabiła innego człowieka i jej droga do władcy demonów nie wydaje się w tym momencie ani trochę nierealna. Najpotężniejszy ludzki mag uważa ją za najlepszego użytkownika magii, jakiego spotkał, i to było piętnaście lat temu. Kilka miesięcy po jej odrodzeniu i już jest na poziomie najpotężniejszych ludzi, o czym nie mieliśmy pojęcia, bo wszystko w tym labiryncie jest tak cholernie silne, że Kumiko wydawała się niczym więcej jak zwykłym lokatorem tych lochów. Jednak okazuje się być demonem, który wyewoluował tak bardzo, że zaburza lokalny ekosystem. Sposób, w jaki wszystkie wydarzenia w tej serii są prezentowane, jest odzwierciedlony w openingu, który kiedy pierwszy raz widziałem, myślałem, że ktoś naprawdę spieprzył podczas edycji. Teraz jednak wiem, że oddaje on ducha serii, którym jest czysty chaos. W podobny sposób ending jest w stanie uchwycić entuzjazm i charakter Kumiko, który wręcz wylewa się z ekranu i głośników podczas jego oglądania. Kumo desu ga nani ka to seria przepełniona pomysłami i jej prezentacja jest jednym z nich. Skakanie między perspektywami bez podawania imion, dat i okoliczności wydarzeń ujmuje całość doświadczenia nie w niezrozumiały nieład, a raczej rollercoaster rzucający w ciebie coś nowego na każdym zakręcie. Nawet jeżeli wydaje ci się, że wiesz, czego możesz od niego oczekiwać, ten nagle zmienia się w kompletnie inną atrakcję. Ta nieprzewidywalność, która pozwala pójść tej historii w nieprzebyte terytoria, jest rzeczą, która najbardziej mnie w niej intryguje i jest głównym powodem, dlaczego tak bardzo w każdym tygodniu tego anime wyczekuję. W przyszłym tygodniu wgłębię się w Mushoku Tensei, a za dwa tygodnie pierwszego kwietnia zakończę tę isekajową trylogię filmów czymś specjalnym. Jeżeli chcielibyście być na bieżąco z moimi filmami, proszę rozważcie zasubskrybowanie tego kanału. Na ten moment jednak to tyle. Pa, hej i cześć.